Wojciech Widłak. Co to za księga? Jestem sławny, jestem sławny, podśpiewywał Żbik. Przeskakiwał zgrabnie z gałęzi na gałąź, choć trochę przeszkadzała mu trzymana pod pachą książka. Nagle przerwał i zatrzymał się gwałtownie. Na drzewie tuż przed sobą zobaczył potężną postać. Puhu! Zahuczała postać. A czemu tak hałasujesz, młodzieńcze? Puhu! To Puchacz. Żbik rozpoznał po głosie tę wielką sowę. Z dużymi zwierzętami lepiej zachować ostrożność, odpowiedział więc grzecznie. Przepraszam, tak sobie podśpiewywałem z radości. Piszą o mnie w książce. Jestem sławny. Na wszelki wypadek nieco się odsunął i podał Puchaczowi książkę otwartą na stronie ze swoim zdjęciem. Zamruczał Puchacz. Nie wiedziałem, że umiesz czytać. Nie umiem, przyznał Żbik. Ale przecież jest tu moje zdjęcie. To wystarczy. Jestem sławny. Puchacz pokręcił głową niemal naokoło, jak to puchacze potrafią. Ech, wy młodzi, westchnął i zaczął przewracać kartki. A widzisz te inne zdjęcia? Jest tu wielki żubr i chrząszcz jelonek rogacz, kozica i rak rzeczny, motyl niepylak Apollo i... O, ja też. A wiesz dlaczego? Żbik nie wiedział. Puchacz zamknął książkę i postukał pazurem w tytuł na czerwonej okładce. To Polska Czerwona Księga Zwierząt, wytłumaczył. Pewnie znalazłeś ją gdzieś w lesie, prawda? Żbik spuścił wzrok i pokiwał głową. Założę się, że zgubili ją ludzie, którzy byli tu wczoraj, dodał Puchacz. Ci akurat muszą być dobrzy, skoro mieli tę książkę. Pewnie nie wiesz, że... I Puchacz wygłosił Żbikowi wykład na temat ludzi. Dawno temu wszędzie wokół rosły ogromne puszcze. Ciągnęły się bagna i rozlewiska. Zwierzęta i rośliny miały mnóstwo miejsca, by rosnąć i się rozmnażać. Kiedyś jednak pojawili się ludzie. Zaczęli wycinać drzewa, zakładać wsie i miasta, tworzyć pola, łąki i pastwiska.
Miejsca jest dosyć, mówił dalej Puchacz. Wszyscy byśmy się pomieścili, ale ludzie nie szanowali przyrody. Niszczyli rośliny, polowali bez opamiętania na zwierzęta. Poza tym szkodziły nam pożary, zanieczyszczenia z fabryk, bezmyślne niszczenie lasów, śmieci, ale próbował przerwać Żbik. A tak, tak, sam domyślił się Puchacz. Pewnie chcesz spytać o tę księgę. Wielu ludzi zrozumiało, że warto dbać o przyrodę. W tej księdze spisano i opisano zwierzęta, które żyły kiedyś, ale już wyginęły. Jak to? My przecież żyjemy, zawołał poruszony Żbik. Nie przerywaj, skarcił go Puchacz. W Czerwonej Księdze opisywano też gatunki, które mogą wyginąć, jeśli nie będzie się ich chronić. Właśnie ty i ja do nich należymy. Może jesteś sławny, ale na pewno grozi ci wyginięcie. Dbaj o siebie, drogi Żbiku. Puchacz zakończył i oddał Żbikowi Czerwoną Księgę. A Żbik pomyślał, że odniesie ją tam, gdzie ją znalazł. Lepiej przecież, żeby ludzie z niej korzystali i wiedzieli, którym gatunkom należy się szczególna ochrona. Tym bardziej, że wśród tych gatunków jest też Żbik.